Cześć, witajcie na moim kanale. Jakiś czas temu stworzyłam taką zakładkę w karcie społeczność, w której poprosiłam Was, żebyście napisali pytania związane z modelingiem, na które ja później odpowiem na moim kanale. Także trochę to potrwało, ale wybrałam część pytań. E, takich odcinków Q and A z modelingu pojawi się więcej, także jeżeli macie jakieś, em, pytania, czy jeżeli chcielibyście, żebym na jakiś temat trochę dokładniej opowiedziała, to zachęcam Was do zajrzenia do zakładki społeczność. A tymczasem przejdźmy już do Waszych pytań, bo pytań pojawiło się naprawdę bardzo dużo i postaram się zrobić jak najkrótszy wstęp, żeby odpowiedzieć na jak najwięcej pytań. Czy przez to, że niektóre modelki nie są wybierane do sesji, to czy chorujecie na depresję, czy raczej nie? Moim zdaniem praca w modelingu bardzo mocno wpływa na psychikę i to jest praca bardzo niestabilna, więc jednego tygodnia, czy nie wiem, na jednym kontrakcie będziemy super pracować, będziemy bukować prawie wszystkie prace i po prostu to jest niesamowite uczucie, aż chce się żyć. Poza tym oczywiście też zarabiamy pieniądze. Em, natomiast z takiego psychicznego punktu widzenia to to jest ten taki najfajniejszy moment, ale nigdy nie wiadomo, bo za tydzień, za dwa tygodnie, a być może na następnym kontrakcie może zdarzyć się tak, że nie zabukujemy żadnej pracy. I rzeczywiście taka ciągła odmowa, takie ciągłe pewnego rodzaju jakby zawodowe porażki, powiedziałabym, mogą wpłynąć na psychikę. Czy, czy my, czy modelki chorują na depresję jako ogół, jako cała społeczność, czy jako, e, cała branża? No wiadomo, że nie można tak powiedzieć. Natomiast tak, są osoby, które męczą się z problemem depresji, są osoby, które mają bardzo mocne wahania, e, nastroju, ale są też osoby, które mają zupełnie inny odbiór tej sytuacji i ja osobiście znam dziewczyny, które nie pracują prawie w ogóle, wyjeżdżają cały czas na kontrakty i ściemniają na przykład, że pracują i wrzucają do, na kanały społecznościowe a, nieprawdziwe informacje i mm, na przykład organizują sobie jakieś naprawdę słabe zdjęcia, po czym opisują to jako kampania reklamowa dla jakiejś firmy i wygląda na to, że one są szczęśliwe i że wierzą w te kłamstwa, także jest też taka opcja. Podsumowując, czy praca w tej branży może wpłynąć na nasze samopoczucie? Tak, jak najbardziej tak, ale też wszystko zależy od tego, jak my będziemy postrzegać ten problem. Zresztą chyba tak życie w ogóle wygląda, prawda? Że wszystko zależy od tego, jak my interpretujemy niektóre sytuacje. Przejdźmy do kolejnego pytania. Może to głupie, ale na przykład czy orientacja seksualna w jakichś krajach może pomóc, zaszkodzić w karierze? Czy jest dużo osób homoseksualnych w tej branży? Odpowiem dość krótko. To nie ma żadnego znaczenia. Ja podczas pracy ponad dziesięcioletniej w tym zawodzie spotkałam i osoby hetero, i homoseksualne i tak naprawdę nikt w to nie wnikał, bo to nie nasza sprawa. Nikt się też nie musiał ukrywać, więc moim zdaniem to jest bardzo duży postęp i cieszę się, że moi znajomi, którzy są osobami homoseksualnymi, nie musiały tego ukrywać, mogły normalnie o, te, o tym rozmawiać. I również w krajach azjatyckich W takich, których, e, ten temat może być dosyć kontrowersyjny, na przykład w Malezji, nie było żadnego problemu z tym tematem związanego, więc super. Czy osoby mające około sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu mają szansę w tej branży? Jak tak, to gdzie dokładnie? Słuchajcie, ja może od razu wyjaśnię. Wszystko, co ja opowiadam na temat modelingu, dotyczy takiego modelingu kontraktowego, to znaczy dotyczy to osób, osób, które wyjeżdżają na kontrakty zagraniczne i które pracują przez dwa trzy miesiące w innym państwie albo i dłużej. E, I ja opowiadam Wam o tego typu modelingu, więc jeżeli chodzi o modeling kontraktowy, to osoby, które mają metr sześćdziesiąt wzrostu, nie wyjadą nigdy na żaden kontrakt, ale to nie oznacza, że osoba, która ma sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu, nie może pracować jako modelka, bo to jest tak, że jeżeli jakaś firma zatrudni Was, nawet jeżeli będziecie mieli sto pięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, jeżeli ktoś Was zatrudni do kampanii reklamowej albo do sesji katalogowej, to przecież też jesteście, e, modelką albo modelem. Więc ja tutaj mówię tylko o pewnej części tej branży i mówię o kontraktach. No i niestety sto sześćdziesiąt centymetrów to jest zdecydowanie za mało. Najniższe modelki, o których ja słyszałam, które wyjeżdżały na kontrakty, to sto sześćdziesiąt osiem centymetrów. I wiecie, też zawsze jest Kate Moss podawana jako taki przykład tego, że zawsze są wyjątki od reguły. No są, ale sto sześćdziesiąt centymetrów to jest zdecydowanie za mało i żadna agencja na kontrakt takiej osoby by nie wzięła. Aha, tu jeszcze od razu wtrącę, bo pewnie pojawią się osoby, które podadzą mi, nie wiem, dwadzieścia przykładów na to, że są niższe modelki. Tak, jeżeli ktoś ma znanych rodziców, albo ktoś jest po prostu top modelką, albo gwiazdą, albo celebrytką, no to oczywiście, że wtedy sprawa będzie wyglądała inaczej, ale takie osoby raczej pojadą na direct booking, czyli na konkretną jedną pracę, a nie na cały kontrakt modelingowy. Jakie trzeba mieć wymiary, żeby być modelką? To jest dosyć prosty temat. W biodrach nie powinnyśmy mieć więcej niż dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu jeden centymetrów. Oczywiście jeden dwa centymetry czasami zostaną zaakceptowane, jeden dwa centymetry więcej lub mniej zostaną zaakceptowane, ale czasami nie. Najlepiej jest nie mieć więcej niż dziewięćdziesiąt jeden centymetrów w biodrach. W talii im mniej, tym lepiej, ale ogólnie nie więcej niż sześćdziesiąt pięć centymetrów. Najlepsze wymiary to tak mniej więcej jakieś sześćdziesiąt dwa centymetry, no ale wiadomo, że każdy ma trochę inną budowę. Ja akurat nie mam jakiejś mega wąskiej talii, więc ja zazwyczaj miałam sześćdziesiąt cztery centymetry i było ok. Jeżeli chodzi o biust, no to tak około dziewięćdziesięciu powinno być najwięcej, no ale wiadomo, że też zdarzają się wyjątki. I jeżeli, y, kogoś zbulwersuje to, że my musimy się dostosowywać do odpowiednich, y, wymiarów i tak dalej, słuchajcie, to jest bardzo prosta sprawa. My jadąc na kontrakt, chodzimy na castingi i mamy reklamować ciuchy. I w naszej pracy, podczas naszej pracy to ciuchy są podmiotem, to ciuchy mają zostać pokazane, nie my sami albo same.
Tylko właśnie ubrania. No i tutaj jest też kolejna różnica pomiędzy modelką a top modelką. My, takie zwykłe modelki podczas pracy, tak jakby jesteśmy anonimowe, to znaczy no, ma być jakaś tam ładna dziewczyna na zdjęciu, ale ogólnie ludzie mają skupiać uwagę na ciuchach. Natomiast jeżeli ubrania reklamuje Kate Moss, to wiecie, to jest Kate Moss, która ma fajne ubrania, a nie jakaś tam anonimowa dziewczyna, która ma fajne ubrania. Także wracając do tematu tych wymiarów, to to jest tak, że po prostu musi być jakiś standard rozmiarowy, bo podczas pokazów, o, powiem Wam na tym przykładzie. Jak organizuje się Fashion Weeki albo jakieś takie duże pokazy mody, to jest przygotowywana specjalna kolekcja, zazwyczaj jest przygotowywana specjalna kolekcja, która nie wygląda dokładnie tak samo jak te ubrania, które trafią do sklepów. Pamiętam, że jak pracowałam dla Dolce and Gabbana w Mediolanie, to my nosiłyśmy ubrania, które były bardzo przesadzone, naprawdę. Ramiona były takie gigantyczne, miałyśmy bardzo dużo piór, miałyśmy dużo... Wszystko to wyglądało tak jak coś, czego ludzie nie założą na co dzień. I to był mój drugi kontrakt w życiu. Pamiętam, że podpytałam wtedy ludzi z produkcji, dlaczego tak jest i że ciężko będzie to sprzedać. I oni mi powiedzieli, że to jest kolekcja pokazowa i że do, jak, jak ta kolekcja będzie trafiała do sklepów, to wtedy oni zrobią te ubrania takie mniej przesadzone. I ta kolekcja na pokaz jest przygotowywana naprawdę tak dokładnie i tam jest po prostu przepych na maksa. I wyobrażacie sobie, że taka kolekcja zostanie przygotowana w trzech, czterech rozmiarach? No trochę to by nie miało sensu, dlatego my wszystkie musimy się zmieścić w jeden konkretny rozmiar. I teraz oczywiście są wyjątki od tej reguły, jak zawsze. Na przykład w Turcji albo w Indiach dziewczyny mogą być trochę większe, to nadal są szczupłe dziewczyny, ale w tym takim rozumieniu modelingowym dziewczyny mogą być trochę, trochę większe. Też jeszcze jest taka ciekawostka a propos wzrostu. Wyjeżdżając na kontrakty do Japonii, można wyjechać do dwóch miast na kontrakt, albo do Tokio, albo do Osaki. Ja byłam w Tokio na kontrakcie, ale nie byłam nigdy w Osace. A to dlatego, że jestem za wysoka, bo do Osaki zazwyczaj bierze się dziewczyny, które są nie wyższe niż sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, więc no ja trochę przebiłam ten standard. Jestem pięć centymetrów wyższa, więc niestety nie dałoby się tutaj <laughs> naściemniać. Ale jak widzicie, zawsze są wyjątki od reguły, natomiast tak ogólnie rzecz biorąc, to w biuście około dziewięćdziesiąt, w talii mniej niż sześćdziesiąt cztery, w biodrach maksymalnie dziewięćdziesiąt jeden. Czy lekka asymetria oczu może przeszkodzić w pracy modelki? Nie, lekka asymetria jak najbardziej nie będzie przeszkadzać. Zresztą nie ma ludzi symetrycznych. Kiedyś pamiętam, że widziałam w internecie takie zestawienie, jak wyglądaliby znani ludzie, gdyby mieli idealnie symetryczne twarze i wyglądali dość przerażająco. Nie, nie, nie. Tutaj oczywiście nie ma żadnego problemu, nikt nie jest idealny. Co jest najważniejsze w modelingu? Chodzi o wygląd i charakter. To w ogóle jest długie pytanie, więc podzielę je na dwie albo trzy części.
Um, dobra, to jeżeli chodzi o wygląd, co jest najważniejsze w naszym wyglądzie? Um, oczywiście to jest kwestia subiektywna, więc wszystko zależy od klientów, od agencji i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w takim bardzo podstawowym znaczeniu, no to jest niezwykle istotny wzrost i są bardzo wysto- yy, istotne. <laughs> I są bardzo istotne nasze wymiary. Bez tego po prostu no, nie da się tego przeskoczyć. Jeżeli chodzi o charakter, to moim zdaniem jedną z najważniejszych kwestii jest to, żeby po prostu być charyzmatycznym. A chodzi tutaj o to, że po prostu ludzie będą Was chcieli bukować do kolejnych zleceń, jeżeli miło im się będzie z Wami pracować. My bardzo często spędzamy po dziesięć dwanaście godzin na planach zdjęciowych, a jeżeli pracuje się przy reklamach telewizyjnych, to często to jest praca po dwadzieścia czy dwadzieścia kilka godzin ciągiem, więc wiecie, fajnie jest pracować z ludźmi, z którymi się chce po prostu spotkać po raz kolejny. Czy więcej agencji przyjmuje osoby, które mają na przykład niebieskie włosy, kolczyki na przykład w ustach, nosie i mają tunele? Nie, takie osoby raczej nie są przyjmowane. To znaczy kolczyk w ustach, kolczyk w nosie to akurat można przecież wyjąć i nie będzie żadnego problemu. Jeżeli chodzi o tunele, to tunele nie są mile widziane. Jeżeli chodzi o kolorowe włosy, to najbardziej pożądane są kolory włosów, które wyglądają naturalnie. I teraz trochę skomentuję to, co <laughs> sama powiedziałam. Co do koloru włosów, to oczywiście są od tego wyjątki. Ja mam koleżankę, która miała jasno-różowe włosy, jasno-niebieskie włosy. Ona nie jest top modelką, no i, i miała kolorowe włosy rzeczywiście, ale wiecie co, to jest jedyna osoba, którą ja osobiście poznałam. Jedną znam dziewczynę w ciągu jedenastu lat, czy tam więcej nawet, kilkunastu lat pracy w tej branży, spotkałam jedną osobę, która by pracowała z takimi włosami w dziwnym kolorze. Także sami ocencie, <laughs> jak taką sytuację można zinterpretować. A jeżeli chodzi o tunele, no to też pewnie widzieliście jakichś takich alternatywnych modeli, którzy nawet robią Fashion Weeki w Mediolanie, w Nowym Jorku. Natomiast to zupełnie inaczej sytuacja wygląda, dlatego że to są osoby rozpoznawalne. Jest taki chłopak, który nazywa się Zombie Man, no pewnie go kojarzycie. I on pracuje jako model, ale on pracuje jako model właśnie dzięki tatuażom i on stał się sławny dzięki tym tatuażom. Dlatego jest teraz zatrudniany, ponieważ wywołuje kontrowersje i ponieważ ludzie wiedzą, kim on jest, więc przyciąga po prostu media, przyciąga uwagę, ludzie później dyskutują na temat tych pokazów. Jeżeli chcecie zacząć pracę w modelingu tak normalnie, standardowo i nie, nie macie znanego nazwiska, no to za dużo tatuaży, tunele w uszach i kolorowe włosy, a wręcz pokusiłabym się o stwierdzenie, że raczej nie zostaniecie przyjęci do żadnej agencji. Z tatuażami, o tatuażach opowiadałam kiedyś trochę więcej w innym odcinku, więc nie będę wchodzić aż tak bardzo w szczegóły, ale można mieć tatuaże, tylko po prostu wszystko zależy od tego, gdzie one są, jakiej wielkości i tak dalej. Ale to, że macie jakiś tatuaż mały, to nie przekreśla waszych szans. Absolutnie nie.
Czy model, modelka muszą być ładni, czy wystarczy być charakterystycznym? No właśnie to jest ciekawa kwestia, bo dużo osób rozgranicza modelki na ładne i charakterystyczne. Coś w tym jest. Te bardziej charakterystyczne zazwyczaj robią zlecenia high fashion, a te bardziej ładne robią zazwyczaj katalogi. Oczywiście jest to taki bardzo uproszczony podział. To nie do końca tak jest, ale jakby to tak powiedzieć w najprostszy sposób, no to rzeczywiście, e, która uroda jest najbardziej pożądana? Ciężko powiedzieć, bo to wszystko zależy od rynku. To znaczy, wyjeżdżając do Mediolanu raczej, raczej lepiej jest być charakterystycznym, to znaczy lepiej po prostu jest być high fashion. Ale już na przykład wyjeżdżając do Chin raczej lepiej jest być, lepiej jest mieć komercyjną urodę, jeżeli chcemy pracować przy sesjach katalogowych, a przy sesjach katalogowych w Chinach można zarobić naprawdę dużo pieniędzy. Więc ciężko jest powiedzieć, czy lepiej jest być tak zwaną osobą charakterystyczną, czy ładną. Um, I znowu podkreślę, że to, czy ktoś jest ładny, czy nie, to wszystko jest bardzo subiektywne i zależy po prostu od oceny innych. To nie jest kwestia, którą można obiektywnie ocenić. Czy warto zaryzykować i pojechać daleko na próbne zdjęcia, a potem jeszcze dalej na właściwą kampanię, jeśli widać, że jest możliwość, że mnie wybiorą? Nie bałaś się, nie boisz się, że zostaniesz oszukana albo staną ci się inne gorsze rzeczy? Um, to tak, jeżeli chodzi o zdjęcia próbne, czyli to są zdjęcia, za które my nie dostajemy wynagrodzenia. Nie jestem pewna, Julio, czy miałaś tutaj na myśli zdjęcia próbne do agencji. Jeżeli to są zdjęcia organizowane przez agencję, to sprawdź dokładnie informacje na temat agencji i poczytaj opinię. No i wtedy dowiesz się, czy warto, czy nie. Jeżeli taką propozycję składa Ci fotograf, to koniecznie przejrzyj jego portfolio dokładnie. No i też oczywiście przeskanuj go, przez, przeskanuj go internetowo i zobacz, jak współpracę z tym człowiekiem wspominają inne modelki i inni modele, bo nigdy nie wiadomo, to może być niebezpieczna sprawa, ale jeżeli to będą osoby, które są naprawdę utalentowane i które mają nieposzlakowaną opinię, to pojedź, oczywiście, że tak. Jeżeli nie czujesz się komfortowo, to spytaj się fotografa, czy możesz pojechać z kimś z rodziny, albo z chłopakiem, albo ze znajomą, chociaż wiem, że fotografowie zazwyczaj nie lubią, jeżeli partnerzy modelek są obecni na sesji, ale wszystko jest kwestią ustalenia, także spytaj się. A czy opłaca się jechać bardzo daleko na kampanię? No wiesz, to wszystko zależy od tego, jakie masz stawki, czy podobają ci się warunki pracy. Jeżeli ktoś zaproponuje ci dobre wynagrodzenie, no ja bym pojechała, ale oczywiście jeżeli to jest sprawdzona agencja, która tę pracę załatwia. Zawsze trzeba się upewnić, że wszystko jest w stu procentach bezpieczne. A czy ja się bałam? Przed niektórymi sytuacjami nie bałam się, ale zostałam kilka razy oszukana przez moje agencje.
Zagraniczna to chyba prawie każda modelka została, naprawdę. <laughs> Ja chyba nie znam ani jednej osoby, która nie zostałaby oszukana. Um, czy przydarzyły mi się jakieś inne gorsze rzeczy? Przydarzyły mi się inne gorsze rzeczy, ale nie jestem pewna, czy chcę na ten temat rozmawiać. W tym, w tym odcinku na pewno nie. Być może kiedyś nagram na ten temat oddzielny odcinek. No niestety tak życie wygląda, że czasami zdarzą się sytuacje, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Z naszej strony ja radziłabym zachować sto procent bezpieczeństwa, a po prostu najlepszą opcją będzie sprawdzanie wszystkich agencji, czytanie na ich temat, rozpytywanie się znajomych. Można wrzucić posty na Facebooku dotyczące jakiegoś fotografa albo jakiejś agencji, zobaczyć, co ludzie o nim myślą. I słuchajcie, jeżeli umawiacie się na sesję zdjęciową i ktoś wam powie, jestem profesjonalnym fotografem, mam dziesięć lat doświadczenia, to to nic nie znaczy, naprawdę. Ja sama widziałam pracę ludzi, którzy robią gorsze zdjęcia niż ja aparatem moim w telefonie na samowyzwalaczu. Naprawdę. Więc pamiętajcie, żeby przejrzeć ich portfolio, bo to, że ktoś się nazywa fotografem, to nie znaczy, że on musi być fotografem. A bynajmniej niedobrym. W jaki sposób można zmniejszyć obwód w biodrach? Super kanał. Dziękuję bardzo. Takich pytań dostałam dość sporo. Dostałam też takie pytania w wiadomościach prywatnych na Instagramie i ja nie jestem dietetykiem, więc nie będę Wam podpowiadać, w jaki sposób chudnąć, dlatego że nie chcę Wam dać jakichś e, złych rad, które mogą spowodować, że się rozchorujecie. Jedyną rzeczą, o jakiej chciałabym tutaj wspomnieć, jest to, a może jedynymi rzeczami, bo ich będzie kilka. Na pewno chciałabym Wam opowiedzieć o tym, żebyście nie stosowali żadnych diet cud, tylko jeżeli chcecie wprowadzić realne zmiany w Waszym ciele czy w Waszych nawykach żywieniowych, to wprowadzajcie je stopniowo i nie oczekujcie, że rezultaty zobaczycie po tygodniu. Rezultaty, jeżeli będzie widać zbyt szybko, to znaczy, że coś dzieje się nie tak. Więc pamiętajcie o tym, że diety cud są niebezpieczne i y, mogą Wam wyrządzić więcej szkody, a jeżeli chcecie zrzucić y, obwód z bioder, to może tak się okazać, że najpierw schudniecie, a potem przytyjecie jeszcze więcej. Kolejną sprawą jest to, że słuchajcie, wymiary wymiarami, ale my czasami mamy taką budowę, że po prostu nie damy rady mieć mniej niż dziewięćdziesiąt jeden centymetrów w biodrach. Niektóre dziewczyny mają po prostu szersze biodra i kości sobie nie obetniecie, więc mierzcie siły na swoje zamiary i nie ma sensu się głodzić, jeżeli po prostu niestety jesteście zbudowane w taki sposób, że nie zrzucicie tego centymetra czy dwóch centymetrów.
Hej, dogrywam tę część już podczas montażu, bo jakoś źle się wyraziłam podczas nagrywania odcinka. W żadnej, w żadnym przypadku, niezależnie co chcecie osiągnąć, nie należy się godzi-, nie należy się głodzić. Chodziło mi tutaj tylko o to, że po prostu niektóre osoby choćby się starały nie wiadomo jak bardzo, choćby ćwiczyły, choćby stosowały najlepszą dietę, jaka może być, to i tak nie zejdą do dziewięćdziesięciu jeden centymetrów w biodrach, więc po prostu moim zdaniem nie warto jest zawracać sobie głowy czymś, co po, no, no czego się nie uda osiągnąć.
No a jeżeli nie jesteście pewne, jaką dietę zastosować, to polecam udać się do dietetyka. Myślę, że wezmę teraz na tapetę ostatnie pytanie od Natalii. Skąd wziął się u Ciebie pomysł na zostanie modelką? Czy zawsze o tym marzyłaś? Czy wygląda to tak, że dziewczyna, e, która chce pracować w modelingu, jest bardzo świadoma swojej atrakcyjności? Niedawno znalazłam ten kanał i teraz puszczam o, odcinek po odcinku w tle w czasie pracy online. Świetny kanał, pozdrawiam serdecznie. Dziękuję bardzo, ja również pozdrawiam. A skąd się wziął u mnie pomysł na zostanie modelką? Um, dobre pytanie, nie mam pojęcia. Ja zawsze chciałam być piosenkarką, ale niestety tragicznie śpiewam. Tragicznie. <laughs> Aczkolwiek lubię, więc jedynym dobrym miejscem, żeby wyżyć się jakoś tak artystycznie pod kątem śpiewania, są bary karaoke, ponieważ pijani ludzie zazwyczaj nie mają nic przeciwko, jak śpiewam. Ale <laughs> wracając do tematu, nie, nie wiem, czy ja zawsze chciałam być modelką, czy nie. Jak miałam chyba piętnaście czy szesnaście lat, to zaczepiła mnie skautka z jednej agencji i spytała się, czy chciałabym spróbować. I chyba wtedy się pojawił u mnie jakiś taki pomysł, że o, może mogłabym zostać modelką. W tych czasach teraz troszeczkę inaczej to wygląda, bo mamy social media. Jak ja byłam nastolatką, to chyba było Grono albo już Facebook. Facebooka? Nie, ja jeszcze nie miałam wtedy. Miałam Grono, to było taka, była taka polska wersja Facebooka, ale <laughs> opowiadam o tym dlatego, że teraz w social mediach więcej się o tym mówi, ludzie nagrywają odcinki o tym, jak zostać modelką, jak się zgłosić. Ja nie miałam zielonego pojęcia. Więc ten pomysł chyba narodził się, jak zaczepiła mnie dziewczyna na ulicy i spytała się, czy nie chciałabym pracować u nich w agencji. Um, no i tak to się u mnie zaczęło, tak, czyli ja zostałam zaczepiona. Później jeszcze, później już jak e, pracowałam, już miałam agencję matkę, to pisali do mnie skauci z innych agencji na moich kanałach społecznościowych i też odzywali się, pytali się, czy mam agencję matkę, e, czy chciałabym przyjść do nich na spotkanie e, i porozmawiać, że moglibyśmy razem pracować. Um, więc to też jest moim zdaniem bardzo, to bardzo ułatwia rozpoczęcie pracy w tej branży. I teraz jeszcze jedna część tego komentarza, którą chciałam skomentować. Czy wygląda to tak, że dziewczyna, która chce zacząć pracować w modelingu, jest bardzo świadoma swojej atrakcyjności? No, ja nie siedzę w głowie każdej dziewczyny, która pracuje jako modelka, ale mogę powiedzieć ze swojej perspektywy. U mnie wyglądało to tak, że ja byłam niezadowolona ze swojego wyglądu. To może też wynikać z tego, że byłam trochę prześladowana w szkole podstawowej. I to zostało mi w głowie, naprawdę. Zajęło mi bardzo wiele lat um, pozbycie się e, takiego krytycznego myślenia na swój temat, to znaczy krytycznego, takiego naprawdę bardzo, bardzo krzywdzącego dla samej siebie myślenia. E, ja uważałam, że jestem brzydka, że jestem zbyt chuda, że jestem zbyt wysoka, że ruszam się jak jakaś pokraka, więc nie, <laughs> ja siebie absolutnie nie uważałam za osobę atrakcyjną. E, I też nie powiedziałabym, że modeling, em, pomógł mi wypracować to poczucie własnej atrakcyjności. Ja w ogóle uważam, że każda osoba powinna się czuć atrakcyjna. I uważam, że w każdej osobie jest dużo piękna i że jeżeli będziemy robić dobre rzeczy i jeżeli będziemy, ja wiem, że to brzmi jak takie klisze, ale jeżeli będziemy pozytywnie nastawieni do świata, to od razu staniemy się bardziej atrakcyjni, więc uważam, że każdy powinien sobie takie poczucie pewności siebie, poczucie własnej atrakcyjności wyrobić, bo po prostu życie też jest lepsze. E, Mi modeling w tym nie do końca pomógł, ja sama nad tym pracowałam wiele lat i teraz lubię siebie i nie zrobiłabym sobie, em, żadnej operacji plastycznej, a kiedy byłam młodsza, to myślałam nad kilkoma. Więc myślę, że to też troszeczkę podsumowuje ten temat, więc wydaje mi się, że, e, nie, nie każda modelka musi mieć poczucie własnej atrakcyjności, a wręcz może być przeciwnie. Może też się zdarzyć tak, że ktoś na przykład bardzo siebie lubi, ale po pracy w modelingu, no, może przeżyć taką traumę, że będzie niepewny siebie. Kiedyś o tym opowiadałam. Ciągłe odrzucenia, ciągła krytyka też mogą wpłynąć na naszą psychikę, więc tutaj każdy człowiek reaguje trochę inaczej. No dobra, na dziś to będą już wszystkie pytania, choć pytań jest na razie sto dwadzieścia dziewięć w tej zakładce społeczność, także jeszcze na pewno będę nagrywać kolejne odcinki tego Q and A. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania i, e, macie ochotę, żebym ja na nie naprawdę odpowiedziała, to zapraszam Was do tego pytania w zakładce społeczność, ale się powtarzam cały czas. Ale chodzi mi o to, że jeżeli napiszecie ten komentarz pod odcinkiem tutaj, to mogę ten komentarz przegapić. Najlepiej będzie, jak napiszecie go i pod filmem, i w zakładce społeczność, i wtedy mam nadzieję, że nie przegapię żadnego pytania. Wiecie co, jestem bardzo źle zorganizowana, więc sama staram się zrozumieć to, jak będzie mi łatwiej wszystko ogarnąć. Także pomóżcie. <laughs> E, Pomóżcie, pomóżcie. Ja też mam nadzieję, że pomogę Wam, e, i umilę troszeczkę czas. No i mam nadzieję, że miło się oglądało Wam ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ja życzę Wam miłego dnia. Aha, jeżeli oczywiście Wam się ten odcinek podobał, to zostawcie łapkę w górę, ja zawsze o tym zapominam. I zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. Bye bye!